Najważniejszym wydarzeniem dzisiejszego wieczoru będą wyniki plebiscytu, który przeprowadziliśmy wśród naszych czytelników.
Hewlett Packard Polska. Zapraszamy pana Piotra Pągowskiego.
Cisco. Zapraszamy na scenę Łukasza Bromirskiego. Chciałam Państwu przedstawić nasz zespół redakcyjny.
Ponad rok, kilkanaście wydań mamy za sobą. Cyklicznie i regularnie ukazujemy się co miesiąc. Czytelnicy chyba nas bardzo dobrze przyjęli, bo widzimy to po ilości naszych prenumeratorów, którzy regularnie co miesiąc otrzymują naszą gazetę. Oczywiście przez ten rok zmienialiśmy się. Jest dział poświęcony rozwiązaniom sieciowym. Dzięki kolejnej nowej osobie w naszym składzie redakcyjnym mamy profesjonalnie prowadzony dział poświęcony aspektom prawnym prowadzenia biznesu. Staramy się być pośrednikiem w kanale komunikacji pomiędzy producentem, dystrybutorem, a drugą stroną barykady, czyli ich partnerami handlowymi. Czujemy się potrzebni w branży. Uważamy, że nasz magazyn wniósł nową jakość w tworzeniu komunikacji pomiędzy wszelkimi podmiotami działającymi na rynku informatycznym.
Nagrodę Złote Asy I T przyznawaliśmy między innymi na podstawie wyników głosowania, które zorganizowaliśmy za pośrednictwem naszej strony internetowej reseller news kropka p l. Głosowanie spotkało się z dużym zainteresowaniem. Internet jest niezwykle istotną częścią biznesu wydawniczego. Nie można rozdzielić tych dwóch kwestii, czyli papieru i internetu od siebie. One współistnieją, uzupełniają się nawzajem. Chcemy inwestować w naszą działkę online'ową. Chcemy rozwijać nasze pomysły, których mamy sporo na internet. Jest tylko pytaniem, po które sięgnąć, żeby jak najlepiej je wykorzystać, jak naj-, żeby jak najlepiej służyły naszym czytelnikom, czyli resellerom, partnerom, dostawcom, producentom.